Witam Was bardzo serdecznie w nowej serii z gry The Elder Scrolls pięć Skyrim. Będzie to nowa seria na moim kanale, ponieważ dawno nie było filmików i można tak powiedzieć, że to będzie moja główna seria na kanale. Jak widzicie, mam postać. Ta postać ma szósty, prawie siódmy level. Um, jak widzicie, misję skończyłem tylko cztery. Um, więc nie widzę sensu tworzenia nowej postaci. Zagramy sobie tym właśnie moim Nordem. Um, preferuję się w magii oraz łukach. Czasem używam sztyletów, ale to czasem. Intro, które widzieliście, jest zrobione przez użytkownika Robaczek dwanaście. W opisie będziecie mieli link do jego kanału. Bardzo serdecznie polecam. I tak, w tym tygodniu dostaniecie pierwszy odcinek ze Skyrima. Siema Lidia. I um, prawdopodobnie w weekend nagramy coś z Battlefielda trzeciego um, z Mich Playerem. Jest w moich polecanych, naprawdę spoczko ziomuś, zachęcam też um, do subskrybowania jego kanału, naprawdę warto, tak samo jak i mojego. Um, więc bez zbędnego przeciągania, ja się już z wami żegnam, zachęcam do łapkowania, subskrybowania, komentowania i zapraszam was do kolejnego odcinka z naszego Skyrima. Cześć!